Messenger nie pyta, on banuje. A wiesz, co mogło cię sprzedać? Już ci mówię, o co mi chodzi. Ale zanim o tym, zaobserwuj mnie, żeby nie ominęły cię tego typu informacje. Nietypowa aktywność logowania się, czyli na przykład logowanie się z jakiegoś nieznanego urządzenia, z jakiegoś VPN-a, bądź na przykład z podejrzanego IP. Łamanie regulaminu, wysyłanie zbyt wielu informacji, jakichś wiadomości, zdjęć, spamowanie w różnych grupach. Fałszywe dane lub podszywanie się pod kogoś, podawanie swoich jakichś danych nieprawdziwych, co mogło spowodować, że Messenger zaczął na ciebie patrzeć. Zgłoszenie od innych użytkowników, że twoje konto jest podejrzane, więc zgłosili je, że być może po prostu ktoś się pod ciebie podszywa. Często też się tak zdarza, że na przykład algorytmy Facebooka blokują konto, ponieważ, no i tutaj nie wiadomo dlaczego, natomiast tak się dzieje. Tak się dzieje też z kontami reklamowymi, że coś im się po prostu nie spodoba i algorytmy je automatycznie banują, blokują na zawsze. Co możesz spróbować zrobić? Zaloguj się z tego samego urządzenia, z tej samej przeglądarki, z której zazwyczaj logowałeś się na swoje konto. Jeżeli poprosi cię o potwierdzenie twojej tożsamości, prześlij swój dowód bądź paszport ze swoim zdjęciem. To jest normalna taka procedura. Sprawdź na przykład SMS-a, maila, bo Facebook wysyła do weryfikacji właśnie jakiś kod, który trzeba po prostu tam podać. Poczekaj kilka dni na odblokowanie. Czasami jest tak, że masz jakiegoś shadow bana i przez jakiś okres czasu masz zablokowane konto, tylko w tym czasie nie zakładaj innego konta, nie próbuj się logować z innych urządzeń. Wejdź sobie w Google i wpisz w wyszukiwarce Facebook odwołanie się od decyzji. Wpisujesz w przeglądarce Facebook formularz odwołania się od blokady. Widzisz, tutaj masz tą stronę. A jeśli chcesz być na bieżąco, nie muszę mówić, co masz zrobić.